Hej Bezi, chcesz się zemścić na pani od Niemca za to, że ci rozwaliła poprawę? Naturalnie, to wiem, gdzie będzie. O 19 w tawernie Orlana. Wszyscy klawisze z twojej budy się tam spotkają, żeby się urżnąć do nieprzytomności. Czyli jednym słowem, alkoholowa libacja. Dokładnie. Równo o północy się zaczaimy w jaskini na drodze między tawerną a miastem. Pod mostem ją skasujemy. Dzięki Hofie. Bez twojej pomocy bym musiał na oczach 300 uczniów, 20 klawiszy, naczelnika i wicenaczelnika pocinać z miniganem. XD. Czy to dobre miejsce na przeczekanie? Tak, idealne. Czekamy do północy. O północy będziemy huncić. Bezi, idzie, przygotuj się. Spadamy, za chwilę psy tu przyjadą.